Witam, to jest Stomolko, to kolejna recenzja na moim kanale. Tym razem zrecenzuję niedawno zbudowany przeze mnie model Hyakuriego. Hyakuri, tak jak jako pierwsza recenzowana przeze mnie Hekija, to mobil z Iron Blooded Orphans, także był z Taiwazu oraz także był pilotowany przez Lafter Frankland. Jeśli chodzi o design tego mobila, bardzo mi się podoba to, jak smukły jest, tym bardziej w porównaniu do innych modeli Teiwazu, chyba jedynie Shiden ustępuje mu w tej szczupłości. Aczkolwiek Hyakuri bardzo zawdzięcza to temu, że był ewidentnie zaprojektowany pod walkę w kosmosie. Ewidentnie widać, że jego stopy są bardzo symboliczne i są w sumie tylko i wyłącznie po to, aby Hyakuri miał na czym stanąć, gdyby musiał, gdyby po prostu był w terenie z grawitacją. Typowych dla Ibo tłoków jest tutaj dość mało, są tylko i wyłącznie te bardzo popularne na torsie oraz te na udach, do których wrócę jeszcze później. Głowa ma całkiem w porządku, aczkolwiek wolałbym, żeby może była trochę bardziej wydetalowana. Ta głowa podobałaby mi się bardziej, gdyby ten dół głowy był trochę inaczej urzeźbiony, ale i tak podobają mi się te pięć oczu, niestety nie pomalowanych, ani nie mam do nich naklejek, ale trudno. Tak jak w przypadku Hekidży podoba mi się ten olbrzymi jeden reaktor A H A P na środku pleców i nad nim mamy ten jeden duży plecak. I w tym miejscu przejdę już właśnie do omawiania same, samego modelu, bo jeśli chodzi o plecak, to jest to jego największa wada. Otóż przyznaję Bandai, że bardzo fajnie go wyrzeźbili, ma bardzo dużo detali do panel linowania. Mimo że jest ogromny, to tak samo jak sam Hyakuri jest bardzo schludny. I też tą wadą nie jest to, że, te, że ten plecak go bardzo przechyla, z tego powodu, że podstawkę, którą widzicie na ekranie, dostajemy w zestawie, ale problem z nim jest taki, że potrzebuje naprawdę dużo naklejek. Naklejek, jak widzicie, nie jest sporo, aczkolwiek to właśnie one dodają więcej koloru do samego plecaka, bo bez nich plecak jest w gruncie rzeczy jednokolorowym klocem. Fajnie też by było, gdyby Bandai lepiej porozdzielało część tego plecaka w taki sposób, abyśmy mieli o wiele łatwiej zmalowanie, na przykład jak są te trójkąty, które właśnie powinny być takie brązowe jak ten pancerz. Gdyby były osobnymi elementami i chcąc pomalować je, nie musielibyśmy się bawić w maskowanie, to wtedy jeszcze uznałbym, że okej, spoko, nie wkurzałoby mnie to tak bardzo, ale jako że jest to część, którą właśnie bardzo trudno byłoby zasłonić, aby pomalować, to ten fakt, że nie mam tutaj rozdziel- oddzielonych części, jeszcze bardziej mnie irytuje. Jedyne, co mamy rozdzielone, to ten oto panel, który od zewnątrz powinien być w takim ciemnym kolorze, natomiast na środku powinien być taki sam kolor pancerza jak to. Natomiast to, dlaczego ten panel, dlaczego ten panel jest osobny, nie mam najmniejszego pojęcia. Wnioskując po tym, że tutaj widzimy dość dużo detali oraz pek trzy milimetrowy, to wnioskuję, że jest to miejsce do, do doczepienia jakiejś broni, aczkolwiek ani instrukcja nie sugeruje jakiegoś option packa do, do kupienia, którego moglibyśmy tutaj umieścić, ani też nie widziałem nigdzie po dłuższym researchu w Google, aby cokolwiek było zaprojektowane właśnie pod wejście tutaj. No ale możemy tutaj umieścić cokolwiek chcemy, ponieważ port trzy milimetrowy jest dość uniwersalny. Kończąc temat plecaka, dodam jeszcze, że dość łatwo się go wyczepia.
Nie siedzi on luźno na Hyakurim i do odczepiania tych pegów trzeba trochę siły, ale wciąż nie trzeba niczego rozmontowywać, aby ten placek odczepić. I po odczepieniu go widać, jak szeroki jest Hyakuri oraz muszę powiedzieć, że nie wygląda źle. Gdyby pozbyć się tych trzy milimetrowych pegów albo wydrukować sobie jakąś część, aby tutaj podłączyć, albo użyć tych pegów do, jako porty do dodatkowej broni, to taki design sam siebie by się bronił. Oprócz plecaka, jedynym miejscem, na którym idą naklejki, są ręce. Jedna naklejka idzie tu, wypełnia tą przestrzeń czarnym kolorem oraz tutaj w te miejsca na łokciu, gdzie idą takie białe naklejki i w wszystkich tych trzech miejscach jest to dość łatwe do oddzielenia, do pomalowania, tak więc w tym miejscach aż tak nie irytuje mnie to tak jak na plecaku. Tak jak mówiłem, Hyakuri ma bardzo fajne tłoki tutaj w udach i co prawda jest to model H G, tak więc nie mamy tutaj działających tłoków, są to tłoki totalnie oddzielone od całej reszty uda, ale wciąż wyprofilowane są w taki sposób, że tworząc większość poz z Hyakurim na spokojnie możemy ułożyć wszystko w taki sposób, aby tłoki wyglądały jak spójna część całego uda. Tak w nogach, jak i w torsie nie mamy ani jednej naklejki, aczkolwiek są dwa aspekty, które mogłyby być lepsze. Po pierwsze, te wentylacje tutaj wszędzie pokazywane są jako czarne, więc to mogliby tutaj zrobić z dwóch elementów. A druga sprawa jest taka, że mamy tutaj te oczy, pięć oczu Hyakuriego, które mogłyby być albo osobnymi elementami, takim jednym osobnym elementem, który by się wczepiał w te pięć miejsc, albo mógłby być to element, który jest częścią tyłu głowy Hyakuriego, bo głowa Hyakuriego składa się z części przedniej i tylnej. Niestety oczy są integralną częścią tej przedniej części, dlatego ich malowanie może być mocno utrudnione. Teraz przejdę do akcesoriów Hyakuriego, których nie ma dużo. Jeśli chodzi o bronię, to posiadamy takie dwa ładne karabiny, które mają bardzo dużo ruchomych elementów, dzięki którym możemy przejść z tego do tego, ale powodem tej transformacji zajmę się później. Bronię tę możemy wczepić w rękach Hyakuriego, nie ściągając tego pancerzyka z boku. I dzięki temu, że posiadamy dwie identyczne bronie, możemy z Hyakuriego zrobić blaskowicza trzymającego dwie giwery naraz. Następnym akcesorium są takie dwa oto adaptery, które możemy wczepić w ramiona, które możemy wczepić w ramiona Hyakuriego w tym miejscu. I teraz w jeden z tych dwóch pegów możemy wstawić tarcze, które są przechowane tutaj z tyłu plecaka Hyakuriego, tym polcem, dzięki czemu dajemy Hyakuriemu możliwość obrony, która też dubluje się jako broń ofensywna, ponieważ te tarcze dublują swoją funkcjonalność jako przerośnięte kastety. Jak już mówiłem, podstawkę tę dostajemy w zestawie, aczkolwiek port do niej mamy dwa. To jak zwykle posiadamy port w kroczu oraz posiadamy też drugi port na końcu plecaka, które to umożliwiają położenie Hyakuriego na różnym poziomie, w zależności od tego, czego potrzebujemy do danej pozy. Dostajemy także takie wydłużenie podstawki, aby w przypadku, w którym doczepimy podstawkę do plecaka Hyakuriego, aby nie wisiała ona razem z plecakiem, gdy Hyakuriego pozujemy na stopach.
Teraz pozowalność i jak zwykle zaczynam od głowy. I tutaj mamy bardzo standardowy podwójny staw kulkowy, który, dzięki któremu mamy dość dużą swobodę ruchu, gdyby nie ten kołnierz dookoła głowy, aczkolwiek i tak mimo go możemy tak naprawdę w bardzo dobry sposób wysunąć głowę do góry, o wiele słabiej do dołu. Możemy też lekko ją ruszać na boki i wykonać lekkie obroty, ale no nic dzikiego ze względu na to, jak ten kołnierz jest zbudowany. Dalej w plecaku mamy te oto naramienniki na lekkim zawiasie oraz teoretycznie te tutaj części też są w takim zawiasie, co nam pomoże później. I nie jest to do końca staw o tyle, że te części nie są połączone, one po prostu się trzymają na tarcie, aczkolwiek jest to tak, tarcie tak mocne, że no, według mnie działa na spokojnie jak staw zawiasowy. W torsie mamy typowo staw motylkowy, który pozwala nam wysunąć rękę do przodu. Mamy tą bardzo długą część ramienia, która wchodzi do tutaj ball jointem, czyli możemy sobie to obracać do góry i do tyłu dość swobodnie. Możemy też lekko manipulować tutaj ruchem górę, góra-dół, no i z takim limitem do góry, który oczywiście możemy powiększyć poprzez ruch samego naramiennika, który jest o taki. Dalej typowo tutaj mamy staw obrotowy, pozwala nam na pełny obrót. Dalej podwójny staw łokciowy, pozwala nam na całkowite zgięcie, więc super. W dłoni absolutnie typowy staw kulkowy, więc nie ma tutaj nic nowego. W torsie nie mamy praktycznie nic. Jedyny tutaj staw to staw kulkowy, który jest podłączony oczywiście z kroczem, który umożliwia nam lekki obrót, aczkolwiek tutaj blokują na te, nam te tłoki. Czasami lubią wypadać ze swoich miejsc, więc e, radziłbym uważać, żeby się nie połamały. Jak widzicie, o. Tłoki te fakt faktem dość mocno ograniczają ruch, aczkolwiek no, pozwalają na dość płynne przejście części podczas pozowania, więc moim zdaniem jest to fajne. Ten staw kulkowy pozwala także troszeczkę wygiąć ciało do tyłu oraz lekko do przodu, aczkolwiek coś takiego jest już tak naprawdę wyczepieniem tego stawu, więc trudno stwierdzić, czy jest to część pozowalności, czy nie. Jeśli chodzi o nogi, to uda są podłączone do krocza na dwa sposoby. Po pierwsze mamy tutaj ta część z tłokiem jest na stawie pegowym, natomiast ta część z tym tłokiem wchodzi do uda stawem kulkowym. Tak więc są to dwa oddzielne stawy, przez co, tak jak mówiłem, możemy oddzielić ruch uda od tego tłoka, aczkolwiek możemy też bez problemu poruszać obiema tymi częściami naraz, otrzymując taki kop do przodu, więc naprawdę bardzo, bardzo dobry, oraz taki kop do tyłu, też superowy. Przez ten cały czas tłok był tutaj w miejscu, więc spoko. Przez taką, a nie inną budowę oraz przez te pancerze tutaj mamy bardzo słaby szpagat. W kolanie znów podwójny staw kolanowy, znów pełne zgięcie, więc super. W samych stopach mamy już dość mało, ponieważ mamy tylko taki lekki ruch na boki.
spowodowany pegiem, który wchodzi w tył łydki, czy raczej w łydkę, oraz mamy lekki ruch palców do góry i do dołu. Tak więc pozowalność w miejscach, miejscami jest naprawdę super, w innych miejscach dość średnia i tutaj moim zdaniem miejsc, miejsca, gdzie pozowalność jest średnia, można jak najbardziej usprawiedliwić faktem, że jest to mobil, który ma pracować w kosmosie, więc niekoniecznie musi wyginać kończyny w sposób, który w tym modelu jest ograniczany. No i teraz, tak jak w przypadku Hekidży, przechodzimy do pewnego rodzaju transformacji, która jest tak samo prosta jak u Hekidży. Zacznę od nóg, ponieważ tutaj po prostu dajemy stopy na dół i to w gruncie rzeczy jest absolutnie wszystko. Możemy też lekko te kolana zgiąć, ale nic więcej. Natomiast dalej mamy już dość ciekawą rzecz. Otóż, tak jak mówiłem, wysuwamy na tym pseudozawiasie te części. Tutaj wkładamy ręce i teraz właśnie wracamy do broni, którą też od razu transformuję. Transformujemy ją w taki sposób, wysuwając cały ten element z rękojeścią na górę oraz rozdzielając to skrzydełko na dwie części, otrzymując coś takiego. Wczepiamy to w dłoń i wysuwamy na bok. I wszystko zamykamy ze sobą. I to samo teraz powtarzamy z drugiej strony. No i co do tej formy, tak jak w przypadku Hekidży, praktycznie nic się nie zmienia. Mniej więcej chowamy stopy, więc jest, jest to tryb lotu. Aczkolwiek tutaj bardzo chciałbym pochwalić tą transformację rąk. Po pierwsze, nie musimy nic wyczepiać, żeby to zrobić. Manipulujemy częściami w gruncie rzeczy w taki sposób, w jaki działało się to w anime. Oraz czego nie pokazałem, ale można transformować te ręce, gdy bronie są wciąż wczepione w dłonie i nie trzeba wcale tych broni obracać. Tak więc mimo, że z założenia transformacji Hyakuriego oraz Hekidży są bardzo podobne, tak o wiele, wiele, wiele bardziej podoba mi się to, jak rozwiązali to właśnie w Hyakurim. No i czas zacząć porównania i zacznę je od wielokrotnie wspomnianej w tej recenzji Hekidży. Wciąż zostając w temacie Ibo, Barbatos Lupus, H G Boomerang z Kyoukai Senki, R G Gundam Unicorn z protezą stawu ramieniowego, R G Gundam Double O, chyba nigdy wcześniej nie pokazywana w porównaniach H G Archer, Master Grade Banshee B R K i w ramach czegoś nietypowego popiersie Mikazukiego Augusa, pilota Barbatosa. Podsumowując, model ten bardzo mnie zaskoczył. Hyakuri podobał mi się jako design, aczkolwiek nigdy nie byłem zbytnio zainteresowany jego modelem i kupiłem go głównie dlatego, że po prostu był tani oraz akurat robiliśmy grupowe zamówienie. Długo u mnie przeleżał w backlogu i od razu po jego złożeniu stwierdziłem, że naprawdę muszę go recenzować, ponieważ jest to jeden z moich ulubionych modeli z Iron Blooded Orphans, tutaj naprawdę nie, nie żartuję. Zdecydowanie lepszy od większości z tych, które posiadam i którego jako jedyny minus tak naprawdę mógłbym dać te naklejki, brak rozróżnienia kolorystycznego oraz brak większej ilości akcesoriów, choćby na przykład dłoni. Zdaję sobie sprawę z tego, że jest to bolączka tak całej serii Ibo, jak i teraz też Wiedźmy, Ale ja naprawdę bardzo lubię dodatkowe dłonie i będę to przyjmował jako wadę. Przyjmując to, co mówiłem w recenzji Barbatosa Lupusa, że jakby nawet, jakbym nawet recenzował samego Lupusa bez jego tego option pack, option packu, to i tak dałbym mu White Baga, to Hyakuremu przez jego wady, które nie są według mnie dużymi wadami, daję Red Baga. Tak, <laughs> wyżej niż Vidara. W przypadku Vidara sprawa była taka, że no po prostu jest to świetny design, w którym pewne elementy po prostu kuleją, choćby ta kolorystyka, gdzie u niego to jest o wiele gorsze. Natomiast u Hyakurego uważam, że jest to naprawdę bardzo porządny model, który szczerze polecam. I to będzie tyle na, na tą recenzję. Komentujcie, subskrybujcie, łapkujcie w górę, jeśli wam się spodobała. Na razie.